50 ohmów. Więc powtórzymy pomiary. CB Radio jest ustawiona na kanale 19, czyli częstotliwość kanału 19 to jest 27,180 MHz. Więc wybieramy częstotliwość. Musimy wyzerować offset i włączamy nadawanie. Częstotliwość tego radiotelefonu jest pokazana na ekranie. Włączamy offset. Przekroczmy ten zakres. 40 MHz ustawmy. I miernik, jeśli offset jest większy od mierzonej częstotliwości, włączmy nadawanie, pojawia się tutaj taki znaczek informujący o tym, że do miernika dociera sygnał, lecz jest on mniejszy od ustawionego offsetu i nie może być wyświetlony, gdyż nie ma ujemnej częstotliwości. Natomiast w tym momencie dodamy tą częstotliwość do sygnału. I teraz pokaże się nam wynik częstotliwości 19 kanału plus 40 MHz. Okres tego sygnału z CB Radia na kanale 19 to 36 nanosekund. Długość fali CB Radia jest to pasmo 11-metrowe. Zobaczmy. 10,8 metra. Moc tego radiotelefonu to typowo 4 W. Natomiast miernik wskazuje 4,5 W, czyli moc tego radiotelefonu jest zawyżona 0,5 W. Napięcie wyjściowe nadajnika to 15,3 V. Ta funkcja umożliwia szybki pomiar parametrów nadajnika CB Radia, czyli jednocześnie częstotliwość i moc wyjściową. Po naciśnięciu nadawania otrzymujemy wynik częstotliwości i mocy wyjściowej. Niezależnie od wcześniej ustawionego offsetu. Tutaj ustawienie offsetu nie ma wpływu na pomiar.
Miernik posiada jeszcze jedną bardzo ważną funkcję. Po wyłączeniu zasilania, jeśli stwierdzimy, że w jakiś sposób częstotliwość odbiega od częstotliwości radiotelefonu, czyli jest błędny pomiar, możemy skalibrować miernik. W tym celu włączamy zasilanie z jednoczesnym przytrzymaniem przycisku E. Pojawia się ekran kalibracja częstotliwości. Mamy tutaj trzy warianty. Możemy zgrubnie ustalić częstotliwość, dokładnie i precyzyjnie. Po tych ustawieniach liczby te są zapisywane w nieulotnej pamięci, która przechowuje dane nawet po wyłączeniu zasilania. W ten sposób możemy bardzo dokładnie skalibrować miernik. Zakres miernika to 350 MHz. Zakres mocy to 20 W, natomiast zakres napięcia wyjściowego to 32 V. Miernik zasilany jest napięciem 12 V. Może być zasilany z zasilacza sieciowego lub bezpośrednio ze źródła zasilania zasilającego urządzenie, na przykład z instalacji samochodowej.